Radio Kraków. Radio Kraków.
No czasami uda się dotrzymać słowa. Obiecałem, że będzie Marcin Koczyba i jest. Dzień dobry, Marcin.
Dzień dobry.
Czas na Radiostradę. I będzie, o, właśnie, znowu to powiem, gaz do dechy. O gazowaniu samochodów i zagazowywaniu powiedziano chyba prawie wszystko. Mówię prawie wszystko, bo za moment z gościem powiecie jeszcze więcej.
Tak, bo pojawiają się nowe obszary. Do tej pory było tak, że instalacje gazowe pojawiały się w samochodach z reguły starych, bo kto by gazował nowsze auto, bo strach, bo szkoda, bo się zniszczy, bo tam silnik, nie wiem, tak, nie wiadomo jak.
Gwarancja.
Potem pojawiły się w nowszych autach, są teraz instalacje gazowe już fabryczne, że można kupić samochód od razu u dealera z gotową instalacją. No a teraz trafił do diesli. Razem ze mną w studiu Marek Radoszyn, nasz ekspert z firmy Fugazi. Witaj.
Witam.
No i co? I tiry.
No, Tera, tiry, tak.
Czas na tiry. Mhm.
<laughs> Albo era.
Okazuje się, że można również założyć instalację gazową do tak wielkich samochodów o mocy 500 koni, o 10 litrach pojemności, czy nawet więcej.
Nawet więcej, dokładnie.
I to działa, co najlepsze.
I to działa.
O, właśnie już ktoś dzwoni, że chciałby nam <laughs> opowiedzieć też coś o tym, ale to potem, po programie.
<laughs> Już tak.
A na razie opowiedzmy o tych tirach. Jak to wygląda? Ile kosztuje taka instalacja w ogóle do takiego samochodu?
Do tira jest stosunkowo drogo, ale jednocześnie jak to się przeliczy, to nie jest tak drogo. To jest od 12 tysięcy złotych.
Czyli może być więcej.
Może być więcej, to zależne od zbiorników.
Mhm, mhm.
Jeśli byłyby to dwa zbiorniki, byłoby to znacznie więcej.
Mhm.
Tam są zbiorniki bardzo dużej pojemności, 250 litrów.
Wow. Mhm.
Taki zbiorniczek do tira. To montuje się na tej oryginalnej ramie, którą tam tir posiada razem z tymi mocowaniami, które się ściąga się zbiornik ten na olej napędowy i montuje się ten zbiornik gazowy.
Mhm.
Dwa wlewy, jeden wlew po jednej stronie, drugi po drugiej, tak żeby ten tir jak podjeżdża na stację, no, miał tą wygodę. Także tutaj akurat są dwa wlewy.
Mhm. To było takie do tej pory marzenie trochę, bo mówiło się o tym, a tam diesla to nikt nigdy nie zagazuje, a jak zagazuje, to to będzie tyle kosztowało, że to się nie opłaca. To ja pamiętam takie rozmowy jeszcze 5 lat temu były powszechne, bo wydawało się, że to jest nieosiągalne technologicznie. Dziś jak się okazuje, że jest, tyle, że gaz nie jest podstawowym źródłem napędu, tak? Nie jest podstawowym zasilaniem silnika, tak jak w autach benzynowych, że przełączamy się z gazu, z benzyny na gaz całkowicie.
Dokładnie, bo dokładnie. W benzynowych się to przechodzi się całkowicie tak jakby na gaz, natomiast tutaj jest to realizowane na zasadzie dotrysku, także jest dotrysk gazu i zasadniczo można powiedzieć dalej jedzie na paliwie podstawowym, czyli na oleju napędowym, a dotrysk gazu jest nawet i do 50%, także od 50%, 40%, 30%.
Mhm.
No,
Ile czasu takie instalacje się zwracają? No bo skoro to nie jest tak jak w benzynie, to...
no jeśli właśnie to nie jest tak jak w benzynie, można było pomyśleć, że zwracają się dłużej, one się zwracają akurat szybciej, ponieważ taki tir na przykład, no, pokonując 8000 km miesięcznie, No, oszczędzać można znacznie więcej przy tej oszczędności około tam 30% na przykład, nie?
Mhm.
Lub 25%. To są znacznie większe oszczędności globalnie.
Jak to wpływa na silnik? Czy to są powody do obaw?
Prowadzone były... Nie, nie ma powodów do obaw. Jeśli tam są specjalne czujniki, które powodują, jeśli jest jakiekolwiek zagrożenie, przełączanie tylko i wyłącznie na samą ropę. Czyli jest czujnik spalania stukowego na przykład, który zabezpiecza przed takowym problemem.
Mhm. No i co? I są odważni, którzy już chcą?
Są już pierwsi odważni, jak zresztą było słychać przed chwilą. My też testujemy swoje samochody. Mamy takie samochody dostawcze, którymi wozimy towar do klientów. Także przetestowaliśmy to na swoich samochodach i teraz jak najbardziej pora na klientów. Mamy już kilka samochodów w kolejce.
Będzie można to zobaczyć i przyjrzeć się i porozmawiać. Gdyby ktoś miał ochotę, targi, Motoshow.
Dokładnie. Zapraszamy na najbliższe targi w najbliższy weekend. To jest Motoshow na ulicy Galicyjskiej. Piękny budynek, nowy budynek Expo w Krakowie. W końcu coś takiego, że jest gdzie się wystawić z tak dużym samochodem. Także zapraszamy. Będzie można zobaczyć, nawet pomacać, dotknąć takiej instalacji w takim samochodzie, bo pokażemy Volvo z 500 koni, tak jak mówiłeś. 2 dni, sobota, niedziela.
Mhm.
Stoisko W26, Hala Wisła.
Mhm. To gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak takie właśnie samochody wyglądają. Samochód jak samochód, ale ta instalacja też pewnie będzie widoczna, więc warto na to rzucić okiem. Sam chętnie bym zobaczył, bo w życiu nie widziałem jeszcze takiej instalacji do tira i to zasilanego dieslem. To musi być interesujące. No i jeszcze do tego te zbiorniki. Tak się zastanawiam, no bo czy to montuje się też tak do nowych samochodów?
To można montować do nowych samochodów, jeśli klient nie będzie się bał utraty gwarancji. To oczywiście też się z tym wiąże.
Mhm. Nie wiem, jakie gwarancje są przeważnie w tirach. Czy one są takie wieloletnie, czy raczej krótkotrwałe?
No to myślę, że to zależy od firmy, tak dokładnie.
Od firmy. Mhm.
Jest też inny aspekt dodatkowy w przypadku ewentualnych chętnych do samochodów osobowych, bo to też można montować do samochodów osobowych, jest wzrost mocy. Jest wzrost mocy, tak.
Wzrost mocy. Czyli nie tak jak dotychczas mówiono, że przy benzyniakach, że są słabsze.
Przy benzynie mówiono odwrotnie, przy dieslu z gazem jest właśnie jest niespodzianka.
Mhm. Mhm.
Samochód jest mocniejszy.
Jaka to jest górka? Tam 5%?
No więcej troszeczkę, około 15% jest mocniejszy.
Ło, to sporo.
Sporo.
Sporo. 15% to już jest zauważalne. Przypominam, przy 500 koniach. To nie jest to...
<laughs> No przy 500 koniach akurat nie. <laughs> Ale przy normalnym samochodzie osobowym to już klient może zauważyć.
No ale przy tirze też pewnie zauważy, jeżeli mu tam Wiesz, no...
No kierowcy akurat to lubią, bo mają samochód mocniejszy, ale tiry akurat mają to ograniczenie, że nie mogą tam powyżej pewnej prędkości. No i tak jak widać na autostradach, one <laughs> tak,
Ale to nie tylko prędkość, wyprzedzanie, górka, bo to tiry mają największy kłopot z górką.
tak. No więc mówię, że kierowcy to lubią, bo mogą tam szybciej wyprzedzić kolegę, innego tira.
Albo po prostu wtoczyć się na wyższym biegu.
Albo po prostu.
Czy ruszyć pod górkę, bo to dla tira też jest często problem, jeśli jedzie doładowany, samo ruszenie pod górę to jest duży problem.
Dokładnie.
W ogóle podziwiam kierowców takich samochodów, jak oni potrafią opanować taką bestię. Kiedyś może sam spróbuję. W dieslu.
Tam jest całkiem przyjemnie w środku w kabinie. Także zapraszamy też na targach, można tą kabinę zobaczyć. Wręcz kosmiczna.
Myślisz, Marku, że dokąd to zawędruje? Bo już właściwie gaz mamy wszędzie, to jeszcze tylko
No jeszcze można do ciągników, na przykład rolniczych.
do ciągników. <laughs> No właśnie.
<laughs> No tak, do traktorów.
Żniwa. Gaz podrożał, bo żniwa.
No wtedy by były żniwa, tak.
Tak, ale to rzeczywiście jest też ciekawe, bo te maszyny przemysłowe gdzieś jeszcze ciągle zasilane dieslem, na przykład zdarzają się takie okręty. <laughs>
<laughs> No wybiegamy daleko, <laughs> tutaj morze, bo wbiegamy w morze. No również to pewno by dotyczyło. No na razie jest tak jakby początek, ale tir to i tak jest dość dużo.
Mhm. Ja tutaj często o gazie mówię w programie, dlatego że próbuję obalić ten mit i to tabu takiego gorszego paliwa i paliwa dla biedaków. To wcale tak nie jest. To ci bogaci najwięcej oszczędzają i pewnie to jest odpowiedź na to, skąd mają pieniądze.
No dokładnie.
I druga rzecz, oszczędzamy nie tylko pieniądze, bo i...
No jest jeszcze aspekt oczywiście środowiska. No tutaj
Otóż to. I szczególnie w przypadku diesli, gdzie już ostatnio ciągle o tym słyszymy, że z tymi dieslami jest problem, że one jednak bardziej zatruwają środowisko niż nam się powszechnie wydaje. Ten aspekt jest bardzo istotny moim zdaniem.
bardzo istotne. To już po samym założeniu instalacji gazowej do diesla od razu widać, że ten diesel po prostu mniej kopci.
Ja bym sobie tak wymarzył kiedyś, że będą miasta, które powiedzą: dobrze, założyłeś człowieku instalację do diesla, dostajesz od nas premię. Możesz wjechać w strefę, albo możesz coś tam, albo mniej płacisz, albo coś. Żeby ludzi do tego zachęcać, bo to jest najprostszy sposób na poprawę jakości powietrza.
Mam nadzieję, że doczekamy w końcu takich czasów. Tyle instalacji już założyliśmy u nas i nigdy nie było takiej możliwości. Także czekamy na takową decyzję tutaj w Krakowie.
Będziemy lobbować. Marek Radoszyn, Fugazi był naszym gościem. Dziękuję bardzo za wizytę.
Dziękujemy.